Marvis Mobile Homes. Całoroczne domki letniskowe. U nas luksus jest standardem.
Kapitalny wzrok zapewniają salony optyczne Edor.
No, nie było najspokojniej do, do, do pierwszego wyścigu. Później na szczęście drużyna stała na wysokości zadania i bardzo szybko mogliśmy się cieszyć. Nie było słabych punktów, tak naprawdę. Na tle drużyny, przynajmniej z Rybnika, no to wyglądało to bardzo dobrze. No i co, no cieszę się, że szczerze mówiąc, że mam już trochę luzu i nie muszę się stresować, bo, bo, bo dzisiejszy dzień i te ostatnie dni to były takie, no dla mnie już za wysoki pułap stresu. No ale finalnie się udało. No oczywiście chcieliśmy walczyć o medale, no nie udało się. Ale względem zeszłego roku jest progres, piąte miejsce, może w przyszłym roku e, będzie lepiej.
No właśnie, pytanie, bo pan mówi, że przed do pierwszego biegu nie było spokojnie. Rozumiem, że fakt, że trzeba było plandekę rozłożyć, to też chyba nie, niekoniecznie was tutaj y, uspokoił przed tym spotkaniem.
Nie, to akurat nie jest problem. Tor był wczoraj przygotowany pod położenie plandeki, a dzisiaj warunki były bardzo podobne względem tego, co byliśmy wczoraj na treningu. I co było w torze, także ciut wolniej niż, niż do tej pory, może jeśli chodzi o czasy, od szczególnie drugiej połowy zawodów, ale jak widać, to nie jest problem.
Mhm. No dobra, to pytanie o ten cały sezon. Pan powiedział, że jest progres w, po, w porównaniu do poprzedniego, ale no jednak y, rodzi się pytanie, czego Falubazowi zabrakło w tym sezonie, żeby o tą czwórkę się bić?
No, lepsze, lepszego początku sezonu i tylko, tylko i wyłącznie tyle. No co tu mam powiedzieć? Dzisiaj jesteśmy w tym miejscu, co jesteśmy. Oczekiwania były na, na to, aby walczyć, czyli no, być w tej górnej czwórce. Nie udało się. No i tyle.
A czy Piotr Protasiewicz coś zrobiłby inaczej, na przykład przed startem sezonu albo na początku sezonu?
Dałem z siebie sto procent. Jeśli jest ktoś, kto może zrobić więcej, to nie ma problemu. Ja się tutaj nie jestem przymurowany, będę kibicował i stał z boku, także tu nie ma problemu. Zapraszam.
Marvis Mobile Homes. Całoroczne domki letniskowe. U nas luksus jest standardem.
Kapitalny wzrok zapewniają salony optyczne Edor.